Od rakietowych strzałów po woleje przeczące grawitacji, to są gole, które sprawiają, że serce bije szybciej. Nie ma nic piękniejszego niż magia oszałamiającego gola. Wyobraźcie sobie, piłka opuszcza stopę zawodnika, idealnie zakręca w powietrzu i z impetem wpada w samo okienko. Tłum szaleje. Ciarki na całym ciele za każdym razem. Niektóre gole to czysta moc, nie do zatrzymania strzały z dystansu. Inne to popis umiejętności, sprytne podcinki nad bramkarzem, przewrotki, które wydają się łamać prawa fizyki, albo płynne dryblingi mijające pięciu obrońców. Nie chodzi tylko o strzelenie bramki, chodzi o stworzenie momentu, który kibice zapamiętają na lata. To są gole, które tworzą legendy, rozpoczynają dyskusje i sprawiają, że miliony oglądają powtórki w kółko. Więc następnym razem, gdy będziecie na boisku, pamiętajcie: wystarczy jedna sekunda geniuszu, by stworzyć piłkarską historię. Jaki jest wasz ulubiony gol wszechczasów? Dajcie nam znać w komentarzach.